Siemaneczko, witam na kanale zdrowy słuch kropka p l. Dzisiaj chciałem po prostu zrobić taką pogawędkę o tych problemach ze słuchem, żeby więcej coś się o tym mówiło i tak dalej. Ech, ponieważ kurczę, wypadałoby, żeby faktycznie e, było więcej informacji na ten temat niż kurde tylko się mówi o jakichś tam śmiesznych zapaleniach. Choć samo zapalenie dla ludzi może być męczące, a co dopiero jeśli ma się uszkodzenie słuchu, nie? <laughs> Więc ogólnie no dzisiaj chciałbym zrobić po prostu taką pogawędkę, jak tu po prostu zrobić coś, żeby w końcu, nie wiem, może więcej coś się mówiło, albo po prostu mówić więcej o tych różnych rzeczach, że na przykład aparaty są niewystarczające, albo o tych nowych urządzeniach, które mają być, czyli Susan Shore i tak dalej, więc ogólnie no ten odcinek ma być taki dość, taki w miarę luźny, taki po prostu do pogadania, ale też mogą być właśnie ważne informacje ogólnie, więc no, jak ktoś chce słuchać, no to fajnie, nie? No to zach- ogólnie zachęcam, nie? Do tego, żeby tak posłuchać, co mam do tego do powiedzenia, więc no, ogólnie cóż, od czego by to zacząć? Też ogólnie tak sobie oglądałem, sprawdzałem, co jeszcze to tam y, są, jakie rozwiązania, jeśli chodzi o problemy ze słuchem, to tam jeszcze sprawdzałem, niby coś tam mówi się teraz o neuroplastyczności mózgu, tak? Nawet już zobaczyłem, że nawet filmy na YouTubie się już występują, że już są i że to ma bardzo mocno pomóc i tak dalej, ale to będzie też bardzo ciężkie z tego powodu, iż to tam mają być różne ograniczenia, z, jeśli chodzi yy, co się je, że trzeba dużo ćwiczyć i tak dalej. I też to ma trwać, mogło trwać to miesiące nawet. Więc ogólnie jest to ciężkie, ale jednak niby coś tam jest, choć oczywiście wątpię, że u każdego tak będzie działać wszystko perfekcyjnie, bo to jednak zależy też od przyczyny, tak? Więc ogólnie, no cóż ja mogę powiedzieć. No to jest taka jakby ciekawa rzecz. Yy, neuroplastyczność mózgu to jest w ogóle coś takiego jak zdolność uczenia się nowych rzeczy, adaptacji i tak dalej. I to są właśnie różnorodne bodźce i one właśnie tak jakby wzmacniają nasz mózg, powodując to, że mogą być właśnie mniejsze te szumy uszne, tak? Lub całkowicie może znikną, nie wiem. To są pewne jakby ćwiczenia, które mają niby nam pomóc. I na przykład uczenie się nowych języków, albo jakieś tam rozwiązywanie łamigłówek, gry logiczne, krzyżówki, czy jakieś tam pff, czytanie książek po prostu.
I zdrowa dieta właśnie, i ćwiczenia jakieś tam umysłowe, jak ćwiczenie pamięci, skupienie uwagi, rozpoznawanie wzorców i tak dalej. Jest to ciekawy temat ogólnie. Aczkolwiek yy, no są też inne rzeczy, nie? Są jakieś tam nagrania na YouTube, jakieś tam maskery szumów w różnych częstotliwościach, które mi akurat bardzo mocno pomogły pozbyć się stresu oksydacyjnego, więc akurat w moim wypadku coś innego pomogło. Choć neuroplastyczność też może być fajna. Wcześniej to tak się zbytnio nie interesowałem tym, ale teraz więcej się tym zainteresowałem. No i coś takiego tam jest, że może coś tam pomóc też. Choć jest to bardzo ciężkie, bo to trwa miesiącami i trzeba dużych zmian, żeby coś tam były jakieś efekty, więc ogólnie jak ktoś chce, okej, niech spróbuje, ale czy będzie super? No nie wiem, nie wiem. To też, kurde, no człowiek może będzie faktycznie lepiej się czuł, ale czy faktycznie będą cisz, cichsze szumy, to nie wiem, nie wiem. Aczkolwiek tu też nie chodzi tylko o szumy, ale to, żeby była mniejsza nadwrażliwość, pro, mniejsze problemy z tam ciśnieniem i to inne, nie? Bo w, w moim wypadku może być, że gorsza jest nadwrażliwość niż te szumy, nie? Więc no, też zależy kto jak ma, bo przede wszystkim też trzeba pamiętać, że warto mówić nie tylko, że szumi nam, ale też, że na, na, na przykład mamy nadwrażliwość na głośne dźwięki, gdzie strasznie mocno może przeszkadzać. W moim wypadku było tak, że mogłem zemdleć, więc to jest poważne, tak? Lub problem z ciśnieniem, lub coś jakby chrupało w coś w kościach. U mnie coś czasem tak właśnie strzela, chrupie, więc no. Bardzo ważne jest to przede wszystkim, żeby mówić o tych rzeczach. Też zachęcam sprawdzić odcinek mój właśnie wcześniejszy, gdzie mówiłem o tym, jak mówić o problemach ze słuchem, więc polecam sprawdzić to, bo to jest akurat bardzo ważne, bo dzięki temu ludzie przede wszystkim zdrowi mogą w końcu zrozumieć, że to jest faktycznie poważne, tak? Więc i nie będą tego bagatelizować, bo proste pytanie, jak oni mają to zrozumieć, skoro ktoś mówi, że tylko szumi nam, albo że pisze, że nam szumi po prostu, no to jest po prostu niewystarczające, bo dla nich to będzie tylko dźwięk i nic więcej. Dlatego nie dziwcie się tym zdrowym ludziom, że nie rozumieją was, bo to jest bardzo ciężkie, żeby was zrozumieli, jeśli wy tylko mówicie, że wam szumi. Trzeba mówić o innych też rzeczach, o innych objawach. Więc yy, polecam yy, sprawdzić też mój odcinek wcześniejszy i też ogólnie, żebyście więcej mówili o tych problemach, żebyście Wymieniali te objawy po prostu i dzięki temu jest większa szansa, że zrozumieją to. W moim wypadku ludzie zdrowi zrozumieli to bez żadnego problemu, wręcz byli przerażeni tym, więc ogólnie rozumieli i byli przerażeni, nie? Bo w końcu zaczęli kumać, że faktycznie to może być poważne. A też inne rzeczy tam wymieniałem, więc no tam ogólnie cóż, zacznijcie po prostu jakoś tam inaczej myśleć, zacznijcie w końcu e, bardziej główkować, tak myśleć, e, tak bardziej, jak tu powiedzieć, żeby skumali, tak? E, po prostu, bo to też jest bardzo ważne, dzięki temu może będzie więcej się o tym mówiło, tak? Więc ogólnie, no cóż. Ech, co jeszcze mogę powiedzieć, no. No, pff, w sumie niby to urządzenie Susan Shore ma być jeszcze, to jest kolejna jakby yy, fajna rzecz ogólnie. Właśnie to jest jakby nadzieja też poniekąd, żeby pozbyć się tych problemów, albo żeby prawie pozbyć się tych problemów, żeby w większości tych problemów jakby zmniejszyć to odczuwanie i tak dalej. Ale przede wszystkim chciałbym, żebyście nie tracili nadziei, jeśli to urządzenie będzie taką klapą zwykłą, że nie będzie skuteczne. Przede wszystkim chciałbym, żebyście wy nie tracili nadziei, jeśli to urządzenie faktycznie będzie takie sobie, że będzie słabe. Bo takie właśnie zachowanie jest, no... Fajnie, że macie nadzieję, okej. Ale żeby tak w stu procentach dawać nadzieję, jeśli chodzi o to urządzenie, no według mnie to jest naiwne, trochę takie no słabe zachowanie. Ja wiem, że was to męczy, mnie też to męczy, ale ja w taki sposób nie działam jak wy. Więc przede wszystkim polecam wam, żebyście w końcu patrzyli też w wszelaki sposób, jakie są jeszcze inne rzeczy, które mogą pomóc lub w przyszłości co ma być, a nie tylko, że to urządzenie Susan Shore, bo jeśli się okaże klapą, to no może dla was być to no słabe, że ta, tak dawaliście nadzieję, a później taka klapa, no. Ej, ja mam akurat sceptyczne podejście do urządzenia, czy po prostu co będzie, to będzie, nie wiadomo co będzie w przyszłości, dlatego ja daję różne scenariusze i nie nastawiam się aż tak optymistycznie jak niektórzy. Ale spoko, jeśli chcecie, okej, proszę bardzo, ale chodzi mi o to, żebyście nie tracili nadziei, jeśli to urządzenie będzie słabe. Po prostu. Bo to różnie może być, nie? Było urządzenie Lenire i było k- słabe.
I chyba od tej baby właśnie też, od tej Susan Shore, więc to, czy tam nie wiem jak ma na imię, czy to to, to jest trochę dziwne. To urządzenie w końcu ma się nazywać Susan Shore, czy ona ma tak na imię, bo już sam nie wiem, sorry jak coś, ale... Ale kuźne, no trochę pogmatwane to jest to nazewnictwo, to w końcu to urządzenie ma się tak nazywać, czy to takie imię i nazwisko, bo się pogubiłem. <laughs> Jak coś to sorry. Ale kurczę, no... Najważniejsze jest to, żebyście nie wariowali, jeśli chodzi o to urządzenie. Też właśnie tak e, ogólnie sprawdzałem, co jeszcze może być. E, nie tylko to urządzenie, ale e, bym musiał poszukać, bo tu chodzi też mi o inne rzeczy. Właśnie, no tam niektóre rzeczy możecie wiedzieć, że tam są jakieś tam komórki macierzyste i tam jeszcze inne może rzeczy, czy tam właśnie te implanty do mózgu i tam jeszcze może inne rzeczy, czy tam właśnie mają być jeszcze właśnie badania nad wykorzystaniem technologii trzy D do drukowania narządów słuchu. Nie wiem, czy wiedzieliście, a to też jest ważne. W sumie to też jest bardzo ciekawe, nie? Więc proponuję się zainteresować innymi rzeczami, nie tylko urządzeniem, bo to może być dla was zgubne po prostu. I tyle, więc no. Eee, więc no, i cóż, ja jeszcze mogę powiedzieć, jeszcze są jakieś tam e, rzeczy, które e, mogą być jakieś innowacyjne, na przykład metoda leczenia za pomocą terapii świetlnej. To też mogliście o tym słyszeć, yy, czyli o, że wykorzystuje ona światło o odpowiedniej długości fali, która stymuluje komórki słuchowe, pobudzając ich regenerację i przywracając funkcję słuchu i tak dalej. No są różne rzeczy, nie? Polecam się po prostu zainteresować, bo mi się to nie podoba, że wy tak kurde się zachowujecie dziwnie, poniekąd wam powiem. Nie chcę was krytykować, bo to nie ma, to nie o to chodzi. Chodzi mi o to, że wy za bardzo dajecie nadzieję jednej rzeczy, a później będzie klapa i co? I wy będziecie co? Yy, nie wiem, no popełniać samobójstwo albo coś, bo niektórzy słyszałem, że popełnili samobójstwo przez te problemy. A to nie jest dobre, nie? Więc ogólnie polecam wam w końcu yy, zainteresować też się innymi rzeczami i nie dawać w stu procentach tej nadziei temu urządzeniowi, bo to różnie może być, nie? Więc jak coś, to tam na spokojnie, nie? Nie wariujcie, jeśli chodzi o to urządzenie przede wszystkim. Eee, więc no. Eee, też w ogóle jeśli ma się problemy ze słuchem, przecież można zdobyć rentę, słyszałem właśnie, nie?
Najniższa renta to jest chyba tysiąc sto złotych, więc polecam się wam też zainteresować w zasadzie yy, tym, żeby nawet dostać odszkodowanie, nie? Jakieś tam, jeśli chodzi o problemy ze słuchem, bo można też dostać właśnie rentę, jeśli ma się uszkodzony słuch, nie wiem, czy wiecie. Więc ogólnie, no, jest trochę tych rzeczy innych, ciekawszych, może nawet, nie wiem, gdzie też mogą być fajne, przydatne i tak dalej, nie? Bo przecież są ludzie, którzy mają problemy z, w ogóle ze znalezieniem pracy, jeśli już mają takie problemy ze słuchem, że taka silna nadwrażliwość na przykład jest, że no, nawet nie może pracować, <laughs> kurwa, w zasadzie może mieć wszędzie problem, jeśli chodzi o pracę, bo wystarczy, że będzie znienacka głośny dźwięk i już może mu tam coś zaszkodzić, nie? Więc w zasadzie wszędzie e, ma jakieś tam ryzyko, e, jeśli pójdzie do pracy, że będzie jakiś hałas, to może w każdej chwili coś być, nie? Więc no, tak naprawdę no to polecam się przy, przynajmniej zainteresować innymi rzeczami, na przykład właśnie, żeby też tam dostać może odszkodowanie, jeśli chodzi o te problemy ze słuchem, bo to też jest w sumie ważne, a nie tylko siedzieć i marudzić, bo takie coś mi się nie podoba z waszej strony, bo ja na przykład nagrywam te wszystkie filmy i tak dalej, próbuję coś z tym zrobić, a wy? A wy co próbujecie? Bo ja się właśnie zastanawiam, bo mi się to nie podoba, że wy tylko tak piszecie negatywnie. I siedzicie i poza tym nic więcej. To jest według mnie kompletnie bez sensu i powinniście w końcu wziąć się w garść, że tak powiem, nie? Bo to jest kurde takie, no... Ja wiem, że możecie nie mieć czasu, że praca, że jakieś tam dzieci, obowiązki, okej, okej, ale na kilka minut coś tam możecie znaleźć czas, nie? I coś tam bardziej, coś tam poszukać, coś więcej, nie? Nie wiem jak wam. Może oczywiście nie wszyscy tak robią i ja nie mówię, że każdy jest taki, ale ale aktualnie to chyba ja jedyny robię takie odcinki związane z słuchem, więc no. Wypadałoby też, żebyście e, siebie przede wszystkim wspierali i żebyście w końcu nagłaśniali te problemy, bo to też jest bardzo ważne, tak, yy, no. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć? E, no cóż. W sumie dobrze, że zrobiłem ten kanał, może w końcu coś będzie się więcej działo a propos tych problemów. Ale też wypadałoby, żebyście dawali lajki, subskrypcje i tak dalej, nie? E, nie zawsze będę o tym mówił, bo, że tak powiem, mogę zapomnieć po prostu. Ale wypadałoby, żebyście mnie w, przynajmniej w taki sposób e, wspierali. No i tyle. Po prostu, żebyście dawali komentarze i tak dalej. Przede wszystkim, co o tym sądzicie, co ja mówię. O tym urządzeniu, na przykład Susan Shore.
O tych tam innych terapiach, czy tam terapie genowe, czy komórki macierzyste i tak dalej, żebyście dawali komentarze, bo warto o tym dyskutować przede wszystkim, warto o tym nagłaśniać, tak? No to jest po prostu ważne, że tak powiem, bo to jest ogólnie też przyszłość. To nie jest tak, że nigdy nie będzie nic, jeśli chodzi o te problemy ze słuchem, że nie będzie leku czy czegoś tam. Będzie coś, tylko potrzeba czasu. Ale pytanie, kiedy to będzie, nie? Pytanie właśnie, kiedy to będzie? No tak. No jo. Ech, polecam wam właśnie, yy, właśnie tak jakby nagłaśniać, bo to też może przyspieszyć ogólnie yy, rozwój jakby tego wszystkiego, żeby przyspieszyć proces może tworzenia leku, bo naprawdę to, co ja robię, te media społecznościowe i to wszystko mogą bardzo mocno pomóc, bo to też ja właśnie nagłaśniam, tak? I też wypadałoby, żebyście mnie wspierali, żebyście komentowali, dawali lajki, bo to też jest ważne. I żebyście po prostu też mi pomogli, yy, jeśli chodzi o te problemy. Po prostu. Żebyście nie dramatyzowali tylko, bo tu chodzi o to, żeby też była jakby przyszłość taka, żeby faktycznie coś było, a nie, że oni będą sobie wymyślali coś tam, a i tak nic nie ma, tak? No musi w końcu coś być. Ja bym chciał po prostu, żeby było to szybciej i też żeby było to dobrze zrobione, nie? Bo jeśli oni mają mówić, że za piętnaście lat, albo nie wiem, za tam jedenaście, czy tam może trochę mniej, czy tam za pięć, no trochę to trwa, nie? A chciałbym, żeby trochę szybciej było, nie? No prędzej za pięć będzie może w Polsce, może gdzieś za dwa, za trzy lata może będzie to urządzenie Susan Shore, mi się wydaje. Choć może będzie szybciej, albo później, nie wiem, prędzej to Susan Shore będzie, a później może właśnie yy, te leki, nie? Na regenerację, więc no, na regenerację słuchu. Tylko ja bym chciał, żebyście, kurde, no, mi pomogli z tym, kuźwa. Trzeba o tym więcej mówić. Dlatego wy mi jesteście potrzebni, bo to nie można tak zostawiać tego problemu tak po prostu komuś tam, czy tym lekarzom, którzy mają w dupie, czy ci naukowcy. Musimy o siebie zawalczyć, bo to jest podstawa. To jest po prostu podstawa. Nie można tyle dramatyzować, trzeba e, po prostu, no, coś zrobić z tym. Zrobić po prostu porządek trzeba, po prostu. Już lepsze byłoby to, jakbyście dramatyzowali w tych mediach, albo jakbyście, nie wiem, wystąpili może w telewizji czy gdzieś, to może byłoby nawet lepsze to, niż jakbyście tylko pisali na grupie.
Bo w sumie to za wiele nic nie da, jeśli tam ileś tysięcy jest, to trochę mało. Tam cztery tysiące na jednej grupie, na drugiej chyba było siedem, a na drugiej może jeszcze trochę więcej. Ale to potrzeba znacznie większej ilości i trzeba w końcu bardziej to wypromować. Więc ja to próbuję robić, a wy? Polecam wam, żebyście mnie wspierali i żebyście w końcu też mi pomogli, żebyście też informowali innych ludzi e, przez też różne media społecznościowe, nie tylko Facebook, ale też Instagram, YouTube. Ja na przykład na YouTubie robię teraz, tak, na Snapie coś tam też można sobie popisać, coś tam powiedzieć, coś tam nagrać sobie też chyba można. Ogólnie jest, jest róż, różne są, nawet TikToki, no TikToki mogą być bardzo dobre, nie? Więc ogólnie, no cóż. Ech, po prostu zacznijcie działać. Wszystkiego sam nie zrobię. Więc wypadałoby, żebyście w końcu, że tak powiem, ruszyli te cztery litery i żebyście, kurde, w końcu mówili o tym. I to tak porządnie, a nie tylko, że szumi wam w głowie. Wy macie wymienić też inne objawy, a nie tylko to. Ach. Trochę jestem taki zawiedzony, jeśli tak, kurde... Jeśli wy tak dramatyzujecie, tak, no kurczę, ja wiem, że was to męczy, ale kurczę, żeby tylko dramatyzować, tak po prostu, to jest bez sensu według mnie. Już lepsze byłoby to, żebyście dramatyzowali w innych tam mediach społecznościowych, bo może by się to jakoś tam nagłośniło. Ale przede wszystkim yy, nie mówcie tylko, że wam szumi, wymieniajcie te objawy, w końcu zróbcie to, żeby było to faktycznie, żeby ludzie kumali, żeby to było takie, że żeby rozumieli, że to jest poważne. Po prostu, no, co ja mogę tu powiedzieć, no kurde, no weźcie się w garść w końcu, dobra? No bo ja wiem, że jest to ciężkie, ale ja na przykład próbuję, działam i się da. A wy? To co? Ja nie chcę czytać komentarzy, że to nic nie da, bo to dużo może dać. Bardzo dużo. Wy nawet nie wyobrażacie sobie, jakie media mogą być bardzo silne. I te informacje różne i tak dalej. Mogą bardzo mocno pomóc. Tylko potrzeba tak, żeby to rozgłosić, żeby były te różne wyświetlenia i tak dalej. Więc wy też możecie mi pomóc, dając te właśnie lajki, komentarze, suby i tak dalej. I to już no.
To też może bardzo mocno pomóc, nie? Bo ja już bynajmniej coś robię, ale fajnie byłoby, żebyście wy też wy coś mówili o tym, a nie tylko, że ja. Bo to też jest, kurde, trochę takie, no... Młody chłopak, a kurde, no na to wychodzi, że więcej robi niż tacy starzy ludzie, no bo są też i starzy, którzy, kurde, no tylko siedzą i rzędzą i marudzą. No, no dla mnie to jest, kurde, zabawne, tak szczerze, nie? Ktoś by powiedział, że młody i silny, nie? I prężny, ale ktoś, kto jest stary, to już nie ma siły i tak dalej. Ktoś by mógł tak powiedzieć, jo, jo, jo. Tak, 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 a na dramatyzowanie mają siły, jo? <laughs> To jest, kurde, zabawne. <laughs> Przepraszam, że się śmieję. Ciekawe, czy będzie hejt, bym się nie zdziwił, ale kurde, no. Próbuję to jakoś tam, żebyście w końcu zaczęli inaczej myśleć, bo wy, no, ja nie wiem, jak wy chcecie dojść do rozwiązania problemów, jeśli wy będziecie gadać, pisać głupoty typu, że na przykład, nie wiem, że nie będzie leku nigdy, albo że nic nie będzie, nawet, że kuźwa, no to jest bez sensu, nie? To jest kompletnie bez sensu, bo ktoś ma, nie wiem, piętnaście lat szumy uszne. Ale przecież świat się rozwija, technologia idzie do przodu i to wszystko, no to prędzej czy później i tak coś będzie. Tylko chciałbym, żeby było to też przede wszystkim, no, sprawniej, żeby to szło i żeby było to sprawniejsze, to też trzeba to nagłośnić. Coś to jest takie proste, że naprawdę, nie? Naprawdę to jest proste. Ja nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale fajnie by było, żebyście nie pisali tych komentarzy takich, że to nic nie da, bo to takie pisanie to jest bez sensu, nie? To już od razu wam mówię. To takie, jakbyście chcieli dawać takie komentarze, to jest kompletnie bez sensu. Już lepiej już nic nie piszcie, nie? Wtedy jak tak chcecie robić, że będziecie bez sensu dramatyzować. Bo ja bym chciał, żebyście w końcu wzięli się w garść przede wszystkim. A nie tylko, że wy dramatyzujecie. No kurde, co to ma być w ogóle? To jest wręcz chore, co wy robicie czasem. Ja wiem, że to męczy, ale mnie też to męczy, a próbuję coś z tym zrobić. Że tak powiem, walczę z tym. A wy? A wy, ja nie wiem. Wy to kurde siedzicie i marudzita. Bez sensu. Tak naprawdę. Trochę wstyd mi się wydaje, że to jest. Trochę wstyd taki, że młody człowiek faktycznie coś robi, a starzy ludzie powinni dawać przykład, nie? A tu wychodzi na odwrót, nie?
Że właśnie ja, młody człowiek, więcej robię niż taki stary człowiek, że tak powiem. Lub w średnim wieku na przykład. Też są i młodzi, tak jak ja, którzy mają te problemy co ja. Ale są i też właśnie starzy, którzy oni chyba najwięcej marudzą. Albo ci w średnim wieku zauważyłem. A oni najwięcej marudzą. To mi się właśnie bardzo nie podoba. Chciałbym, żebyście w końcu wzięli się w garść. Bo kurde, no powinniście dawać nam przykład młodym ludziom, a tu wychodzi, że jest na odwrót. Że ja właśnie daję wam przykład. A wy to kurde, ja nie wiem. No, powinniście się wstydzić, tak szczerze, nie? Trochę, no tak kurde, ogłady powinno być. Tak szczerze, bo to, to jest wręcz dziwne, co wy robicie czasem. No, strzał, no słabo, słabo. Nie chcę was krytykować, ale no, co ja mogę zrobić, jeśli wy tak no, robicie, no. No, no cóż. To nie moja wina, że tak robicie, no ale cóż, wasza sprawa. Tylko później nie dziwcie się, że ten nic nie ma. Bo przez takie coś, no nigdy nic nie będzie może. Przez takie dramatyzowanie właśnie. Więc no. Po prostu. <laughs> O Jezu, Jezu, Jezu. No cóż, nie zdziwiłbym się, jeśli byłby hejt na mnie, bo pewnie mógłby ktoś być obrażony. Ale ja uważam, że to jest właśnie taka prawda, że ludzie w końcu powinni się obudzić i żebyście w końcu też walczyli o to, a nie, że nic nie robicie z tym. A później się dziwicie, że nic nie ma. A jak ma być, skoro nawet ludzie nie wiedzą, co to jest? Jak ludzie mają wiedzieć, no. Jak wy nawet nie potraficie nawet wytłumaczyć im porządnie. Tylko mówicie, że wam szumi. <laughs> To nie wystarcza. To nie wystarcza. To już od razu wam mówię. Trzeba wybierać inne objawy. Ja na przykład jak tłumaczę innym ludziom przez Discord, przez Facebook, przez Instagram, przez różne media społecznościowe, to u mnie w większości rozumieją to. Bez żadnego problemu. W większości. Gdzieś takie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, a to jest bardzo dużo. Więc, czy nawet dziewięćdziesiąt pięć procent może nawet. Więc to jest bardzo dużo. Więc yy, nie piszcie mi komentarzy, że się nie da, bo się da. Jak się chce, to się da. To jest proste. Tylko trzeba po prostu zacząć bardziej myśleć. Wy musicie bardziej myśleć, bo ja myślę. Nie wiem jak wy. Ale kurde, no jak ja czytam komentarze, jak wy piszecie, że tylko wam szumi, no to jak oni mają zrozumieć to, nie? Mogę się powtarzać, wiem, ale lubię przypominać, nie? Tak, no po prostu, cóż, taki mój zwyczaj, po prostu i tyle. Taki mój, ty, taki mój zwyczaj, po prostu.
Więc ogólnie, cóż ja mogę wam powiedzieć, no, starajcie się coś zmienić. W końcu. Mi się udało coś zrobić, więc wam też powinno coś się udać, nie? Ech, więc cóż. Kwestia czasu, co będzie. Nie zdziwiłbym się, jeśli byłby hejt, ale prawdopodobnie wtedy, no cóż. No, jeśli tak chcę to robić, no to, to tak naprawdę, no cóż, nigdy nic nie będzie, jeśli wy tak będziecie robić. Tym bardziej, jeśli będziecie hejtować bez sensu i w ogóle, nie? To już wam od razu mówię. Ech, że tak powiem, bo bym się nie zdziwił, jakby był hejt, bo trochę tak powiedziałem negatywnie w waszą stronę, ale to tylko dlatego, że próbuję was obudzić, więc to nie o to chodzi, że was obrażam, nie? Tylko o to tu chodzi, żebyście w końcu wzięli się w garść i żebyście walczyli. O to, żeby było w końcu lepiej, a nie gorzej. I w sumie tyle, co chciałem powiedzieć, nie? Bo to jest w sumie ważne, tak? Więc no, to tyle, co chciałem powiedzieć. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba i że w końcu weźmiecie się w garść. Mam nadzieję. Taką. No i cóż, trzymajcie się. Na razie.